Cześć wszystkim, z tej strony UniCat L P S i dzisiaj, <laughs> dzisiaj witam Was w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj nagrywam naprawdę bardzo na szybko, bo jak mówiłam ostatnio, mam osiemnastkę koleżanki i się bardzo, bardzo spieszę. Jest szesnasta pięć, jest piątego grudnia, więc dzisiaj otwieramy piąty podaruneczek od naszej kochanej Elsy i już Wam idę pokazać, gdzie on jest. To znaczy idziemy go szukać po prostu. <laughs> Jak słychać głosy, to przepraszam, ale do mojej mamy przyszli ludzie po zamówienia pierogów. Moja mama robi pierogi na zamówienie. siedem, osiem, piętnaście, piętnaście, szesnaście, dwanaście. Oj, Elso! Mm. Tą herbatkę sobie wyjmę. Wszystko wyjmę. Um, o, pięć. Więc wszystko ponownie wkładamy. I jutro jest szósty, czyli Mikołajki. Jutro nagrywam filmik z moją twarzą, o ile będę dobrze wyglądać, bo czasem jest tak, że, że się źle wygląda. To dzisiaj idę na osiemnastkę, więc jutro może być mocno średnio, ale mam nadzieję, że jakoś to wyjdzie, bo chciałabym akurat szóstego dać filmik z twarzą. No i w sumie zobaczymy. I mamy kilka takich lepszych prezencików, na przykład na ostatni dzień Vlogmasu, czyli dwudziesty czwarty. Właśnie na Mikołajki, na szósty jest jeden z takich lepszych prezentów i chyba na dwunasty, czy któryś tam dzień, już naprawdę nie pamiętam, ale to dobrze, bo przynajmniej będę miała fajną niespodziankę. Okej, otwieramy piątkę. Okej, więc tu mam piąteczkę. Mówiłaś, że lubisz liski. Yy, moment, nie widzę do góry nogami. Yy, więc... Yy, nie, widząc to, pom- widząc to, pomyślałam o tobie. Ojejku. No to otwieramy. Ojej. Zapomniałam, nie patrzyłam, czy to jest miękkie, czy nie. Ojej. O mój Boziu. Wy nie widzicie, już wam pokażę. To jest taki jaki śliczny. On ma... O, ja lubię te figurki. Boże, figurki. Te... O, zwierzaczki, może tak, zwierzaczki, które mają takie oczka, te, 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 takie, takie, o. Jest taki piękny. No nie widać cię, pięknisiu. Jest śliczny. Jakie ma ładne oczka, Boziu i nosiu. Hej. <laughs> Ale jest kochany. I łapki ma ładne, czarne. Fajnie, przynajmniej znowu przytulaczek będzie na łóżeczko jeden. O, jaki kochany. Śliczny, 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 śliczny. A jest kochany. Jaki ma ogonek piękny. Pusiu, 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 pusiu.
Jezu, nie, bo to już jest zabawa, a naprawdę nie mam czasu. Okej, dzisiejszy vlogmas jest naprawdę krótki, nie wiem, czy on będzie miał z dwie minutki, yy, więc naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mm, króciutki. <laughs> Ojejku, jak on jest kochany. Jezu, nie, no dobra, już mi odwala. Dziękuję Ci bardzo, Elso. Już figureczka. Dziękuję Ci bardzo, Elso, za tego pięknisia. Buziaczek mu się należy. Jaki kochany. Ojejku. Dziękuję Ci bardzo, Elso, za dzisiejszy podaruneczek. A z Wami, moi drodzy, widzimy i słyszymy się jutro. I jutro być może z twarzą. Naprawdę bardzo się postaram. I postaram się nie mieć kaca. <laughs> Więc życzcie mi dzisiaj udanej imprezy, bo o osiemnastej idę, więc mam nadzieję, że vlogmas zdąży się wrzucić, ale jest króciutki, więc mam nadzieję, że się zdąży wrzucić. Buziaczki, buziole i wszystkiego najlepszego dzisiaj, jeśli ktoś ma urodziny czy coś. Mua. Kanał Elsy, kanał Alien, którą polecam. I tu wam jeszcze rąbnę kanał Mimaku, bo w sumie why not, why not, skoro to, to jest my friendly. Zapraszam do tych trzech dziewczyn, o ile się da, a jak nie, to będziecie mieć je w opisie. Zapraszam, buziaki! Mua.